Myślę, że na 100 gier z Kolento bym wygrał gdzieś 45. Gram na podobnym poziomie większością decków. Pewnie w mirrorach typu bardzo długie gry Kolento typu Priest Priest mógłby wyciągnąć na mnie value. Ale jakbym zagrał z nim na przykład Druid Druid, kto dostanie White Druid Innervate, to by wygrał. No proste no. Secret Landing, kto by pierwszy wyciągnął Who Am I, ten by wygrał. No. No Druid jest chujowym matchupem. I chujowa ręka. Nie wygram tego. Na druida musimy mieć perfect hand, żeby cokolwiek ugrać. To jest gówno hand. Nawet nie mam Mad Scientista. Jak nie mam drugiej, jak nie masz żadnej dwójki kurwa na druida, który założy, że rzuci jedynka albo kurwa cokolwiek, to masz przegraną grę. W pierwszej turze. To jest zły matchup i musisz dostać naprawdę dobrą rękę, żeby mieć kurwa szansę. Bo jak nie dociągniesz naprawdę kurwa zajebistej ręki, to może w pierwszej turze kliknąć concede, bo nie wygrasz. Chyba że to jest... Można poczekać ewentualnie, żeby zobaczyć, że to nie jest jakiś face'owy warrior, albo nie wiem, mill warrior, mill shaman, w sensie, kurwa, mill druid, to na niego masz jakieś szanse. Jakby to był face druid. No ale to jest ręka dramat. Bo jak ty w pierwszej turze grasz Arcane Intellect, to nie licz, kurwa, z coinem to nie licz na wygraną. Nie ma szans. Tu musi paść Mad Scientist, bo inaczej jest 100% lose praktycznie. 99, no. No, tym bardziej jeśli grasz na Innervate coś. Shredder? Dokładnie. Nie da się. Nie da się odrobić. Po prostu nie da się odrobić. Nie da się kurwa odrobić. Oczywiście możesz dostać Imperator, tak. Mad Scientist jedną turę za późno. Można dostać coś później, ale to jest kurwa już za późno. Bo to jest 4 w twarz. Shade pewnie wchodzi dodatkowo. Bo nawet jak ja teraz zagram... Ale jaka jest dyskryminacja? Jezu, co wy chcecie od Senziego, no. Tak, tylko że później Freeze Mage rozjebał iKillu, bo robił strasznie misplaya. Znaczy na iKillu wczoraj wpadł w strasznego tilta i widziałem, jak iKillu przegrał. To nie jest dobre w żaden sposób. Widziałem, jak iKillu wczoraj przegrał w Control Warriorem przeciwko Freeze Mage'owi. Bo wpadł strasznego tilta, kurwa. Mógł zabijać Doomsayera, a on idzie face Death's Bite'em. No, ale strasznego tilta wczoraj iKillu złapał, bo oglądałem go wieczorem, szkoda, no. Ale też bym się wkurwił. Okej. Czy musimy zagrać co? Torch? Liczyć, że z tego wypadnie coś słabego i czy to tam nie ma Ice Barrier? Ewentualnie.
Ewentualnie tak. Ice Barrier, okej. No jest mała szansa na wygranie. Dwóch Mad Scientistów jak wyciąga sekret, to jest zawsze spoko. Tylko problem jest... Znaczy teraz teoretycznie mogę, jak rzuci coś większego, to pójdzie od razu instant Nova Doomsayer. Tym bardziej jak on idzie na szarży. To znaczy, że ma combo. Znaczy, że ma combo. Ja teraz mogę uderzyć face tym i zagrać Nova Doomsayer. I liczyć, że nie ma Keepera, bo jak ma Keepera, to jest słabo. Ale i tak muszę zagrać w ten sposób. Bo jak zagra Keepera i tak zagra w to, ja muszę zbić pancerz, żeby ewentualnie Alex być w stanie. No teraz jest kwestia, czy ma Keepera. Ewentualnie mógłbym mieć swipe w Wrath, ale to i tak nie jest super. 5 kart. Jest i Keeper. Jest i Keeper, ja dostanę sekret. I rzucam Thaurisana, którego musi teoretycznie zabić. Teoretycznie oczywiście. I lepiej, żebym dostała Ice Barrier drugą. Okay. Ta ręka jest dość tania, ale bez Alex i tak nie mam win condition. Plusem jest, że musi zabić. Drake Swipe. Pewnie. Okej. Przyjmuje 5 na twarz, czyli zbija sobie pancerz, czy on co zostawi? No. Znaczy, fajne jest to, że zbija pancerz, nie? To jest okej. Jest barrier, teraz dociągniemy karty i liczymy na co liczymy. Liczymy na Alex jak najszybciej, to jest moje win condition. Jak rzuci Living Roost, to jest trochę chujowo. Bo nie mam nowy. Albo na nowe liczę. Nowa Doomsayer też w ogóle Dream. Alex jest, ok. Ok, zagrajmy tak. I tak. Bo wtedy... Bo co wtedy? Bo teraz combo mnie nie zabija, natomiast w następnej turze i tak muszę rzucić Ice Blocka. Najlepiej w nowe, a to z tego mogę wyciągnąć nowe, żeby w następnej rzucić Alex i próbować wygrać. Jak nie będzie miał Lotepa albo Wara. Znaczy Lora. Okej. To jest w pewien sposób dobre, bo Problem jest w tym, że on pewnie ma combo, tylko combo mnie nie zabija, nie? O, Blizzard jest nice, Blizzard jest nice. O, wow. Teraz mogę zagrać Blizzard, Ice Block, Ice Face. Czy w sumie Ice Face, no teoretycznie nawet zagranie w jednostkę było ok. Bo i tak rzucę Alex w następnej. I mam 3 tury, żeby go zabić i on zużył jednego tego. Jak rzuci Lodepa, wygrałem. Okej. Alex wchodzi w niego, musi rzucić BGH'a w... Nie ma pancerza, też jest super. Okej, powinienem wygrać. Bo jak rzuci Lora, nie zabija mnie combo. I nie zabija mnie BGH'em. Więc on musi zrobić wiele rzeczy. Musi zabić to, rzucić heala i papnąć mi blok. Nie jest w stanie zrobić wszystkiego. Czy byłem kiedyś łysy? Miałem kiedyś mały wypadek, w sensie mały wypadek. Tutaj dostałem drzwiami od szatni i tu miałem trochę wycięte włosy. Okej, czyli on idzie kombem. Czy to mnie papnie? Znaczy, ja i tak mam lethal, więc jebie mnie to, że mi to papnie. I za jeden Living Rootsy. Okej. Masz wszystko, masz wszystko. Możesz papnąć, możesz. No okej. No problem. No problem, druid. No problem. No problem. No problem. No problem at all. No problem at all. Okej.